Kochani, Chrystus nam dziś w ósmą niedzielę zwykłą mówi tak. Dobry człowiek z dobrego, z dobrego skarbca swego serca wydobywa dobro, a zły człowiek ze złego skarbca wydobywa zło, bo z obfitości serca mówią jego usta. Chciałbym zacząć od przypowiastki. Otóż po zmierzchu pewien rolnik usiadł na progu swojej skromnej chaty, aby nacieszyć się wieczornym chłodem. Obok jego chaty biegła droga, która wiodła do wsi. Przechodzący nią mężczyzna zauważył siedzącego rolnika i pomyślał sobie: ten człowiek to przykład leniwca. Nic nie robi, spędza cały dzień siedząc na progu swojego domu. Trochę później przechodziła inna osoba i pomyślała: o, jakiś podrywacz, siedzi cały dzień, patrzy na przechodzące kobiety, być może zaczepia je i, i molestuje jakieś. W końcu przechodził inny obcy, kierując się do wioski i patrząc, pomyślał: to na pewno pracowity człowiek. Trudzi się cały dzień i teraz w końcu ma zasłużony odpoczynek. W rzeczywistości niewiele możemy powiedzieć o tym rolniku, który siedział na progu swojego domu. Ale inaczej ma się rzecz z trzema przechodniami udającymi się do wioski. Pierwszy, bardzo prawdopodobne, że to jest leniwiec i próżniak. Drugi to podejrzany typ z bałaganem w sferze seksualnej. A trzeci to wielce prawdopodobne, że to jest człowiek pracowity. Wszystko, co mówisz, mówisz o sobie, szczególnie gdy mówisz o innych. Dobry człowiek z dobrego skarbca swego serca wydobywa dobro, a zły człowiek ze złego skarbca wydobywa zło, bo z obfitości serca mówią jego usta. Kochani, boleśnie się o tym przekonałem, będąc w seminarium. Chyba już byłem na ostatnim roku studiów.
Trwał właśnie piątkowy obiad. No i zgodnie z naszym zakonnym zwyczajem w czasie posiłku jeden z kleryków czytał naszą regułę zakonną. Zaczyna się ją słowami po prostu reguła świętego Augustyna. Ale jeden z kleryków miał <laughs> zwyczaj dodawać coś od siebie i czytał tak: reguła świętego Augustyna, ojca naszego. Bardzo mi się to podobało, bo uważałem, że to świadczy o tym, iż ów kleryk tak bardzo utożsamia się z naszym zakonem, że naszego prawodawcę traktuje jak ojca. No ale owego piątku wróciłem ze szkoły, gdzie uczyłem dzieci z naprawdę trudnych domów. I tego dnia dzieci dały mi taki wycisk, że w drodze powrotnej myślałem nawet o tym, by ktoś mnie napadł, żebym ja mógł w obronie własnej wyrzucić z siebie trochę gniewu. No i siadam do obiadu, bo nikt mnie nie napadł, jakby co wtedy, słyszę, jak ten właśnie wspominany wcześniej kleryk czyta: Reguła świętego Augustyna, ojca naszego. Na co ja sobie myślę, co za przygłup, co on czyta? Poeta się znalazł. Niech czyta to, co jest tam napisane, a nie poprawki swoje wstawia. Na szczęście nie wypowiedziałem tego na głos, bo Pan Bóg mnie szybko oświecił. Dla mnie to było prawdziwe odkrycie. Jak potrafimy skrajnie różnie ocenić to samo wydarzenie, tego samego człowieka, w zależności od tego, czy jest w nas pokój, czy burza, dobro, czy zło. Ponieważ dobry człowiek z dobrego skarbca swego serca wydobywa dobro, a zły człowiek ze złego skarbca wydobywa zło, bo z obfitości serca mówią jego usta. Kochani, nie ma lustra, które by lepiej odbijało wnętrze człowieka niż jego słowa. Więc powiedz coś o innych ludziach, a powiem ci, kim jesteś. Często może być tak, że gdy mówimy źle o jakichś ludziach, być może przeżywamy jakieś stresujące chwile w życiu, może mamy jakąś trudną sytuację w pracy czy w domu, może komuś rozregulowały się zupełnie hormony, inny ledwo wiąże koniec z końcem i ten wewnętrzny skarbiec takich osób może być chwilowo wypełniony po brzegi emocjami, które całkowicie zaciemniają ogląd rzeczywistości. I dlatego na wiele rzeczy patrzą w złym świetle.
No już jak miałbym to tak łopatologicznie wytłumaczyć, no to jeśli jesteś okularnikiem jak ja, to wyobraź sobie, że leci sobie jakiś ptak i narobił ci na okulary. Wówczas wszystko, na co patrzysz, wydaje się być jedną wielką... No wiesz, o co mi chodzi. Wielokrotnie byłem świadkiem takiej sytuacji, że na przykład któryś zakonnik czy siostra zakonna chwali swój zakon, jest Bogu wdzięczny, wdzięczna za to, że może się uświęcać w takim, a nie innym zakonie. Cieszy się, że może to życie zakonne dzielić z takimi współbraćmi, współsiostrami, ale inny kapłan, inna zakonnica z tego samego zakonu nic tylko narzekają, użalają się, jaki to zakon zły, jacy to współbracia niedobrzy i tak dalej, i tak dalej. Dobrze by było, żebyśmy chociaż potrafili dostrzegać, że jak częściej widzimy zło niż dobro w otaczającym nas świecie, to nie znaczy to, że mamy pecha, bo spotykamy złych ludzi, w których trudno dostrzec dobro. Tylko prawda jest taka, że mamy, odwołując się do poprzedniego przykładu, mamy zafajdolone okulary. Nasz wewnętrzny skarbiec reprezentuje wielką biedę. A wtedy, póki nie potrafimy tego zmienić, dobrze, gdybyśmy chociaż częściej milczeli, mając świadomość, że nasz ogląd rzeczywistości jest nieboży, nieprzepełniony miłością, a więc jest niepoprawny, jest nieprawdziwy. W Biblii jest wiele miejsc, w których Bóg piętnuje grzechy języka, ale przytoczę tylko dwa. Najpierw Księga Syracha. Bądź skory do słuchania, a odpowiadaj po namyśle. Jeśli znasz się na rzeczy, odpowiedz bliźniemu, a jeśli nie, rękę twą połóż na ustach. W mowie jest chwała i hańba człowieka, a język może sprowadzić jego upadek. To teraz Księga Przysłów. Strzegąc swych ust i języka, chroni się życie przed uciskami. Twoje życie jest pełne ucisków? A może czas przestać szukać winnych takiego stanu rzeczy i zapytać siebie szczerze, czy ja wystarczająco strzegę swojego języka?
Kochani, czy to nie jest wystarczający powód do tego, aby w końcu stoczyć prawdziwą walkę ze swoim nieposkromionym do tej pory językiem? Jak ci za mało, to dam ci jeszcze powód sięgający poza życie doczesne. Otóż Pan Jezus przestrzegł, powiadam wam, z każdego bezużytecznego słowa, które wypowiedzą ludzie, zdadzą sprawę w dzień sądu. Bo na podstawie słów twoich będziesz uniewinniony i na podstawie słów twoich będziesz potępiony. Od tego, czy będziesz powściągać język przed sądzeniem bliźnich, zależy, czy na sądzie przed Bogiem staniesz jak dziecko przed miłosiernym Ojcem, czy jak oskarżony przed sprawiedliwym sędzią. Grzechy języka to te, z których obok obżarstwa usprawiedliwiamy się, mam wrażenie, najszybciej. A one mają bezpośredni wpływ na to, jak nam się teraz wiedzie w życiu, ale mają także wpływ na to, jak będzie wyglądać nasza przyszłość po drugiej stronie życia. Czy to nie są wystarczające argumenty za tym, aby popracować więcej nad, nad swoim językiem? Bez względu na to, drogi chrześcijaninie, czy mówisz o mężu czy żonie, o Kaczyńskim czy o Tusku, o homoseksualistach czy o narodowcach, to, co o nich mówisz i jak o nich mówisz, więcej mówi o tobie, bo z obfitości serca usta mówią. Dobry człowiek z, dobre, z dobrego skarbca wydobywa dobre rzeczy, zły człowiek ze złego skarbca wydobywa złe rzeczy. Twoja mowa ma też wpływ na teraźniejszość, bo wypowiadając słowo błogosławieństwa czy przekleństwa, niejako tę rzeczywistość stwarzamy. Trzeba sobie, kochani, jasno powiedzieć, że żyjemy w przeklinanym świecie. I nie chodzi mi tutaj bynajmniej o wulgaryzmy, ale o coś, co ma o wiele większe konsekwencje. Chodzi o złe mówienie, o świecie, o ludziach, o sobie samym. Któż z nas nie doświadczył albo sam nie obdarzył kogoś takim złym proroctwem? Na przykład, nie uda ci się, jesteś beznadziejny, nie mogę na ciebie patrzeć, jesteś najgorszą matką, ojcem, dzieckiem, księdzem na ziemi. Nie da się z wami wytrzymać. Ja z wami zwariuję. Krew mnie zaleje. Mam cię gdzieś.
Kochani, wokół nas płynie prawdziwy ściek słów pełnych przekleństwa. Słów, które kreują rzeczywistość. To właśnie takie słowa sprawiają, że człowiek patrzy później na świat, na bliźnich spod byka. To takie raniące słowa sprawiają, że chodzimy przez życie z poczuciem winy albo z poczuciem krzywdy. I właśnie przez ten pryzmat, jak przez okulary, patrzymy na rzeczywistość i na ludzi, którzy ją tworzą. Skuteczną odtrutką na te słowa pełne przekleństwa, których dziś w świecie pełno, jest słowo błogosławieństwa. Bóg mówi do ciebie: nie jesteś przeklęty, jesteś błogosławiony, jesteś kochany, jesteś moim dzieckiem, nie jesteś dzieckiem diabła. Więc powiedz sobie w miejscu, w którym teraz tego słuchasz, w imię Jezusa Chrystusa odwołuję kłamstwa, które usłyszałem, usłyszałam na swój temat. Powiedz głośno, w imię Jezusa odwołuję kłamstwa, które sam wypowiedziałem, sama wypowiedziałam na temat innych, na temat świata, krzywdząc ich i siebie. Wyrzekam się ducha obmawiania, ducha zazdrości, ducha nieprzebaczenia. Chcę wierzyć w to, że bliźni nie są żadną przeszkodą w tym, jaka jest moja wartość, w tym, jak jestem umiłowany, umiłowana, że nie muszę się z nimi porównywać. Wystarczy, że będę najlepszą wersją samego, samej siebie. Nie muszę się z nikim ścigać o pierwszeństwo. Wypowiadając słowo błogosławieństwa czy przekleństwa, no niejako stwarzamy rzeczywistość. Za każdym razem mamy wybór. Nawet w najtrudniejszych momentach życia masz wybór. Albo będziesz biadolić i przeklinać, albo będziesz błogosławić. Nawet kiedy śmierć zajrzy do twojej rodziny, ciągle masz wybór. Możesz przeklinać i pogrążać się w rozpaczy, albo możesz błogosławić i dziękować za dar życia, które tylko zmieniło swoje miejsce przebywania. Kiedy cię mąż zdenerwuje, zamiast wylewać na niego swoje żale, Lepiej odejść na bok, opanować swoje emocje i oddać go Panu. Błogosław mu. Wraca pijany? Błogosław, nie złorzecz. Uważaj na złorzeczenia. Każde wypowiedziane na głos przekleństwo, nawet to, które niepostrzeżenie weszło do naszego języka, na przykład, a niech to diabli wezmą, niech to szlag trafi, one niosą śmierć, nieszczęście. Przede wszystkim dla tych, którzy je wypowiadają. Świat się zacznie zmieniać. Ty się zaczniesz zmieniać, gdy zaczniesz zwracać uwagę na to, co głosisz, na to, co wypowiadasz. Jesteś dzieckiem Boga, a dziecko takiego ojca nie może być głupie, nawet jak miliony razy słyszało takie słowa o sobie. Jedynie może głupio postąpić w takiej czy innej sytuacji. Nie może mówić, że do niczego nie dojdzie dziecko Boga, bo Bóg przygotował dla nas wielkie rzeczy. Mam chodzić cały czas w błogosławieństwie, a nie w przekleństwie. Do mnie należy wybór. I naprawdę wiele zależy od tego, co wypowiadają moje usta. Zechciej w końcu popracować nad swoim językiem. Zacznij w końcu się wstydzić, kiedy idziesz do jakiegoś miejsca i kogoś obgadujesz. Nawet jak jest to powszechne, nawet jak inni nie, nie widzą w ogóle w tym problemu. Zacznij odczuwać żal, kiedy twój język przyczynia się do pomnażania zła w tym świecie. Na tę trudną wojnę z własnym językiem, Biblia nawet mówi, że, że język jest najtrudniejszym do opanowania członkiem w naszym ciele. I jak opanujemy język, to już wszystkie inne będą nam poddane. Na tę trudną walkę z własnym językiem błogosławię Tobie, bo nie jesteś w tej walce sam. Niech Cię błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.